W imię Boga Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drogie siostry i drodzy bracia w Chrystusie, witam Was serdecznie hasłem pierwszej niedzieli po Wielkanocy, a to hasłem z pierwszego listu apostoła Piotra z pierwszego rozdziału, trzeci werset. Błogosławiony niech będzie Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa, który według wielkiego miłosierdzia swego odrodził nas ku nadziei żywej przez zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa. Cały czas mamy, a właściwie jesteśmy dopiero na początku wręcz, można powiedzieć, czasu wielkanocnego. Świętujemy to, że Chrystus zwyciężył nad śmiercią, że przebywał czterdzieści dni jeszcze po swym zmartwychwstaniu i pokazywał się uczniom. Tym fizycznym, symbolicznym przypomnieniem tego, że ciągle mamy radosny czas wielkanocny, jest stojący tu paschał, świeca wielkanocna, będąca też świecą chrzcielną, która wykorzystuje tą podstawową chrześcijańską symbolikę o świetle, które zwycięża nad ciemnością. Życzę nam wszystkim błogosławionego przeżywania tego nabożeństwa, a, a już teraz wysłuchajmy słów Pisma Świętego, które posłużą nam za podstawy dzisiejszego kazania. A są to słowa z Ewangelii Łukasza z rozdziału dwudziestego czwartego od wersetu trzynastego do trzydziestego piątego. I oto tego samego dnia dwaj z nich szli do miasteczka zwanego Emaus, które było oddalone o sześćdziesiąt stadiów od Jerozolimy. I rozmawiali z sobą o tych wszystkich wydarzeniach. A gdy tak rozmawiali i nawzajem się pytali, sam Jezus, przybliżywszy się, szedł z nimi. Lecz oczy ich były zasłonięte, także go poznać nie mogli. I rzekł do nich: cóż to za rozmowy, idąc prowadzicie z sobą? I, przysto, i, przys, i przystanęli przygnębieni. A odpowiadając jeden imieniem Kleopas, rzekł do niego: czy ty, czyś ty jest jedyny pątnik w Jerozolimie, który nie wie, co się w niej w tych dniach stało? Rzekł im: co? Oni zaś opowiedzieli mu, odpowiedzieli mu: z Jezusem Nazareńskim, który był mężem, prorokiem, mocarnym w czynie i w słowie przed Bogiem i wszystkim ludem. Jak arcykapłani, zwierzchnicy nasi wydali na śmierć wyrok, na niego wyrok śmierci i ukrzyżowali go. A myśmy się spodziewali, że on odkupi Izraela. Lecz po tym wszystkim już trze- dziś trzeci dzień, jak się to stało. Lecz i niektóre nasze niewiasty, które były wczesnym rankiem u grobu, wprawiły nas w zdumienie, bo nie znalazłszy jego ciała, przyszły, mówiąc, że miały widzenie aniołów, powiadających, iż on żyje.
To też niektórzy z tych, którzy byli z nami, poszli do grobu i zastali to tak, jak mówiły niewiasty, lecz jego nie widzieli. A on rzekł do nich: o głupi gnuśnego serca, by uwierzyć we wszystko, co powiedzieli prorocy. Czyż Chrystus nie musiał tego wycierpieć, by wejść do swojej chwały? I począwszy od Mojżesza, poprzez wszystkich proroków, wykładał im, co o nim było napisane we wszystkich pismach. I zbliżyli się do miasteczka, do którego zdążali, a on okazywał, jakoby miał iść dalej. I przymusili go, by został, mówiąc: zostań z nami, gdyż ma się ku wieczór, gdyż ma się ku wieczorowi, dzień się już nachylił. I wstąpił, by zostać z nimi. A gdy zasiadł z nimi przy stole, wziąwszy chleb, pobłogosławił i rozłamawszy, podawał im. Wtedy otworzyły się ich oczy i poznali go. Lecz on znikł sprzed ich oczu. I rzekli, i rzekli do siebie: czyż serce nasze nie pałało w nas, gdy mówił do nas w drodze i pisma przed nami otwierał? I wstawszy tejże godziny, powrócili do Jerozolimy i znaleźli zgromadzonych jedenastu i tych, którzy z nimi byli, mówiących: wstał Pan prawdziwie i ukazał się Szymonowi. I oni też opowiedzieli o tym, co zaszło w drodze i jak go poznali po łamaniu chleba. Dziękujemy Ci, drogi Boże, za to radosne, wielkanocne słowo i prosimy Cię, spraw, aby ono zamieszkało w naszych sercach i wypełniło, wypełniło je prawdziwą radością. Amen. Drogie siostry, drodzy bracia w Chrystusie, mamy dziś ósmy dzień wielkanocny. Dzień ten był w praktyce wczesnego Kościoła nazywany Białą Niedzielą, bo właśnie dziś osoby, które zostały ochrzczone w wielkosobotni wieczór i otrzymały nową, białą szatę, po ośmiu dniach tę szatę z siebie ściągały. Dziś chcemy popatrzeć jednak do historii, którą czytamy zawsze od ołtarza w poniedziałek wielkanocny, a to o historii o drodze uczniów do Emaus. Cóż to byli za uczniowie? Często stawiamy znak równości między apostołami i uczniami Jezusa, a to nie było to samo. Apostołów było dwunastu. W tamtym momencie po samobójstwie Judasza jedenastu, a dalszych uczniów było oczywiście o wiele, wiele więcej. Znamy tylko imię jednego z owych dwóch uczniów, a to Kleopas. Taka ciekawostka, żeńską formą tego imienia jest Kleopatra.
Jak nazywał się drugi uczeń, tego nam Biblia nie mówi. Są tu pewne domysły. Na przykład znany teolog Orygenes twierdził, że tym drugim uczniem był syn Kleopasa. Ale czy to prawda? Nie wiemy. Spotkałem się również z dość ciekawą teorią, iż ów drugi, bezimienny uczeń pozostaje tajemniczy nie bez powodu. Chodzi o to, aby każdy czytelnik Ewangelii, zwłaszcza ten zasmucony, pogrążony w beznadziei, mógł się jakoś odnaleźć w jego sytuacji. I to jest bardzo piękny obraz. Kiedy każdy z nas może poczuć się towarzyszem drogi, którą pokonywał Kleopas, a na której pojawił się Jezus. Poza tym, że nie wiemy, jak nazywał się towarzysz Kleopasa, nie wiemy również, gdzie znajdowało się owo Emaus. Są dwie miejscowości, które nosiły taką nazwę. Pierwsza z nich ma za sobą długą tradycję uznawania, że to właśnie to Emaus, jednak jest ono położone o wiele dalej niż sześćdziesiąt stadiów, tak jak to podaje Łukasz. Drugie Emaus oddalone jest dokładnie sześćdziesiąt cztery stadia, czyli dwanaście kilometrów, co odpowiada mniej więcej opisowi biblijnemu, ale tutaj nie ma tradycji, która by to potwierdzała. Była to w każdym razie odległość, którą można było pokonać bez większego problemu w ciągu jednego dnia. W każdym razie podczas ich drogi dołącza do nich Jezus w jakiejś tajemniczej, ukrytej formie i przyłącza się do ich rozmowy. Widać, że są oni zawiedzeni. Jest w nich takie poczucie, jak w człowieku, który poświęcił czemuś dużo swego czasu, dużo zaangażowania, a okazało się, że wszystko to było w zasadzie zbyteczne. Marna praca. Wszystkie nadzieje pękły jak balon i nic z nich nie zostało. Powodem tego nie był tylko Wielki Piątek, ponieważ dzisiejsza historia dzieje się w niedzielę wielkanocną. Oni już słyszeli, że niektóre kobiety były rano u grobu, a grób był pusty. Ale czy pusty grób coś tu zmienia? Porównajmy to, drodzy, do takiej życiowej sytuacji. Odwiedzamy kogoś po raz pierwszy w jego domu. Niewiele wiemy o tym człowieku, o jego zainteresowaniach, o jego stylu, o jego rodzinie, ale rzeczy, które w tym domu widzimy, mogą nam w pewien sposób zrozumieć, pomóc zrozumieć, kto tam mieszka. Jeśli ktoś ma w bibliotece same książki o grzybach, możemy zakładać, że jest grzybiarzem. Jeżeli ma dużą kolekcję płyt muzycznych, możemy zakładać, że jest melomanem. I takich przykładów można by oczywiście znaleźć o wiele, wiele więcej. O czym jednak świadczy pusty grób?
To też jest takie symboliczne, że Jezus przy swym zmartwychwstaniu nie objawił się za pomocą trąb, zespołu dętego, pokazu fajerwerków. On zostawił pierwszy ślad. Nie ma go w grobie. Mamy teraz wiosnę, co oznacza, że mamy co robić na zagonach, mamy co siać, co sadzić, ale ziemia, z której chcemy coś, do której chcemy coś zasadzić, nie może być ubita jak asfaltowa droga. Ona musi być przeorana, odpowiednio przygotowana. To samo jest z wiarą. To nie jest tak, że twardy ateista nagle pijąc poranną kawę uzna, że wierzy w Chrystusa i przyjmuje w okamgnieniu wszystkie chrześcijańskie dogmaty. Przejście od niewiary do wiary to proces. Proces, który poza łaską Ducha Świętego może wymagać dużej ilości czasu, długiej lektury Biblii i też długich rozmów duszpasterskich. Problem, który był widoczny u owych dwóch uczniów idących do Emaus, jest to, że choć znali oni Jezusa, Jego nauczanie, cuda, które czynił, co więcej, choć pokładali w Nim swoją nadzieję, to mimo wszystko odchodzą z Jerozolimy jako przegrani. Czemu? Chociażby dlatego, że oni stworzyli na swoje potrzeby taki obrazek Jezusa i to, co do tego obrazka nie pasowało, to odrzucali. Widać to bardzo dobrze w tej rozmowie, którą prowadzi z nimi utajniony Jezus. Oni mówią, a myśmy się spodziewali, że On odkupi Izraela, lecz po tym wszystkim już dziś trzeci dzień, jak się to stało? Mieli swój dobrze poukładany plan. Jaki powinien być Chrystus, Mesjasz? Co powinien zrobić? Ale to Bóg stworzył człowieka na swój obraz, a nie na odwrót. Uczniowie, podobnie jak większość ówczesnych Żydów, wyobrażali sobie Mesjasza w kategoriach przyziemnych, politycznych, etnicznych. To, co wydarzyło się w Jerozolimie, oczywiście było sprzeczne z ich wyobrażeniem. Zawalił się ich świat. Nie wiedzieli, co dalej będzie. Nie wiedzieli, co myśleć o tym, co się stało. Ich serca, ich umysły, ich dusze wypełniały ciężkie pytania i wątpliwości. Czy to dobrze? Czy może nie byłoby lepsze, gdyby to wszystko zignorowali? Ignorancja może sprawić, że zapominamy o jakimś problemie, ale ten problem i jego źródło cały czas jest. Uczniowie, jak już wspomniałem, odchodzą, yy, odchodzą z Emaus w poczuciu, do, do Emaus yy, w poczuciu przegranej.
Ale to nie była taka beznadziejna, przepełniona złością, goryczą, czy wręcz nienawiścią przegrana. Dlatego też Jezus może nawiązać z nimi dialog. Takiego dialogu nie byłoby, gdyby krzyczeli głośno nie, wymachywali rękami i uciekali od Niego. Jezus udaje się z nimi w drogę i stara się im tłumaczyć po przyjacielsku, serdecznie, dlaczego to, co się wydarzyło w Jerozolimie, ma sens. Dlaczego Mesjasz musiał cierpieć? Po co było to wszystko, czego oni nie rozumieli? I kiedy zbliża się wieczór, ma miejsce bardzo symboliczna sytuacja, jak czytamy, i zbliżyli się do miasteczka, do którego zdążali, a on okazywał, jakoby miał iść dalej. Abyśmy to lepiej zrozumieli. Oni byli już u swego celu. Jezus szedł z nimi po drodze, nie uprzykrzając im życia, nie zmuszając do niczego siłą. A teraz na uczniach jest decyzja, co dalej? Kiedy człowiek opuszcza kościół po niedzielnym czy świątecznym nabożeństwie, pojawia się również to pytanie, co dalej? Co, co, kim będzie dla mnie Bóg w najbliższym czasie? Podobne pytanie może pojawić się w kontekście konfirmacji. Młodzi ludzie ślubują przed Bogiem, przed zborem, ale co będzie dalej? Jak dalej rozwinie się ich wiara? To, co czynią uczniowie, jest naprawdę piękne. Jak czytamy, i przymusili go, by został, mówiąc: zostań z nami, gdyż ma się ku wieczorowi i dzień się już nachylił. Zostań z nami. Niedawno czytałem pewną książkę, w której był rozdział poświęcony powołaniom chrześcijańskim. Myślę, że dobrze znamy ten ewangelicki model, że człowiek ma realizować swoją wiarę chociażby w uczciwym i starannym wykonywaniu swoich obowiązków. I to jest bardzo dobry model. Ale w tej książce było takie jedno ciekawe zdanie. Głównym powołaniem chrześcijan jest powołanie do bycia chrześcijanami. Dlatego tak ważna jest w tym kontekście postawa uczniów. Oni nie mówią Jezusowi, fajnie się słuchało, ale teraz już sobie idź. Nie. Oni chcą Go zatrzymać w domu. I to był dobry krok. Zapraszają Go do środka i jak czytamy dalej, a gdy zasiadł z nimi przy stole, wziąwszy chleb, pobłogosławił i rozłamawszy, podawał im. Wtedy otworzyły się ich oczy i poznali Go. Lecz On znikł sprzed ich oczu.
Widząc ten obraz, przychodzi na myśl Wieczerza Pańska. Owszem, dosłownie i faktycznie to, co miało miejsce wtedy w domu w Emaus, to był zwykły posiłek. Ale gest, który wykonuje ukryty Jezus, był nie tylko czytelny dla uczniów, ale też dla Kościoła chrześcijańskiego od jego początku. To jest generalnie piękny obraz nabożeństwa. W końcu Jezus najpierw rozmawia z uczniami. W greckim tekście użyte jest słowo homilein. Z tego słowa pochodzi słowo homilia, czyli kazanie oparte na Biblii. Tym samym Jezus pozwala się poznać w słowie, w kazaniu, ale szczytem tego poznania jest łamanie chleba, czyli wieczerza pańska. Jak tylko uczniowie rozpoznają w nim Jezusa, On znika. Może się wydawać, dlaczego tak? Z pewnością miało to ten plus, że mogli oni zaraz pobiec z powrotem do Jerozolimy i podzielić się tą świeżą historią z apostołami. Ale myślę też, że jest w tym coś jeszcze. Coś, co jest kluczowe. To znaczy odkrycie tego, że Jezus jest z nami. On to obiecał swemu Kościołowi przed wniebowstąpieniem, a oto ja jestem z wami po wszystkie dni, aż do skończenia świata. Sednem życia chrześcijańskiego jest nie tylko ufne oczekiwanie na wieczność, naśladowanie Jezusa w codziennym życiu, życie Bożą łaską, ale również odkrywanie Jego obecności w Kościele i w świecie. Zawsze, kiedy gromadzimy się przed ołtarzem, aby przyjąć Chrystusowe ciało i krew w postaciach chleba i wina, zawsze wtedy doświadczamy prawdziwego, żywego i miłującego nas Zbawiciela, który chce nam towarzyszyć przez życie. Przyłącza się do nas, pociesza nas swoim słowem, ale nie wchodzi nam na głowę. Pozwólmy więc, aby wszedł on do naszego domu, to znaczy do naszego życia. Pozwólmy mu działać w środkach łaski, w słowie i w sakramentach. I w końcu, abyśmy i my mogli wyznać z głębi naszej duszy. Czyż serce nasze nie pałało w nas, gdy mówił do nas w drodze i pisma przed nami otwierał? Aby i nasze serca pałały Bożą miłością i pokojem, aby ten ogień Bożej potęgi i nadziei nigdy w nas nie zgasł. Amen. Modlemy se. Všemohoucí věčný Bože, ve velikonočním tajemství si ustanovil novou smlouvu smíření. Dej, ať všichni, kdo byli znovu zrozeni do společenství Kristova těla, dosvědčují svými životy to, co vyznávají.
Skrze zásluhu Tvého Syna Ježíše Krista, našeho Pána, který s Tebou a s Duchem Svatým žije a králuje na věky věků. Amen. Otče náš, který jsi v nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chleb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jakož i my odpouštíme našim viníkům. I neuvoď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť Tvé je království i moc i sláva na věky věků. Amen. A požehnání v Trojici Svaté jediného Boha, Otce, Syna i Ducha Svatého, budiž s vámi nyní a na věky. Amen.